Dzisiaj pokażę wam, co zrobiłem. Dodałem włącznik Ospel do Elgostrady, taki na pewno kojarzycie, ten jest w stanie nowym. No, jak coś to jeszcze nie ma napięcia. Tutaj no, no niezbyt miałem jak zamontować, ale trzyma się jak cholera. No tutaj nawalone kleju na gorąco, żeby szczelne było. Tu oczywiście też. Puszka. W Stradzie zdjąłem klosz, bo go pomalowałem na biało i zabierał chyba z dziewięćdziesiąt procent światła. Tu mamy elektrykę. Tutaj gniazdko, które niestety trzeba odkręcić, ale to przez brak materiałów. Tutaj rurka cały czas. Tutaj mamy y, główną część, y, czyli luźny daszek, bo się odkleił. Y, no, on dodaje, żeby woda nie lała się na gniazdko. Tak to wygląda. Tu idziemy znowu. Idziemy, idziemy, idziemy. Puszka. Tu łączenia. Idziemy. Dwa metry, bo jedna rurka. Dół i Elgoleda. Ona ma klosz. O Jezu, a co to za czep otwarty? A, bo to jest dziura w kloszu. No do Elgoleda ma wentylację. I zaraz wam zrobimy zapłon. Tylko tak. Tutaj mamy wtyczkę. Tak jest to zrobione. No. Tutaj raczej ciekawych rzeczy nie ma, tylko robi zapłon ta oprawa. To mamy Elgoledę, a tam jest Elgostrada. I już do niej idziemy i zrobimy zapłon otwartej sodówy. O tak, działa włącznik. O kurde, to to się dopiero szybko rozgrzewa. No ona ma już, ona ma tak wyeksploatowaną lampę strasznie, którą dostałem od kolekcjonera kolegi, oświetlenie uliczne i nie tylko. No już wygląda na sodówę. Elgoleda tam tak oświetla. Yy, teraz jeszcze nie jest stuprocentowa ciemność, bo jest dopiero godzina, yy, no nie wiem, coś około będzie szesnastej pewnie. I tak oświetla. O Jezu, ta Strada, yy, ona się jeszcze nie rozgrzała w pełni, a już tak świeci. A już świeci dwa razy mocniej jak z kloszem. Ten mleczny klosz to dziewięćdziesiąt procent światła brał. Już cały jest, bo tam był słup z tyłu z halogenem, ale kupiłem kantówkę za siedem złotych. Okazało się, że klejona i od, od wody popękała. Złamała się w kilku miejscach, słup walnął. Aż dobrze, że walnęło w krzaki, a nie na beton, bo tak to bym naświetlacz i izolator to by zostało prochy z niego. Strada już się rozgrzała. Nie wali po oczach tak jak ledy. Tam O C P, te małe kropeczki, ale to chyba na L E D poprzerabiane. Tam jakieś LEDowe brzydkie coś.
Tam więcej tego ledowego badziewia, naświetlacz Ledvance'a. A tutaj mamy Elgoledę, a przy ulicy jakieś badziewie Shreddera, Ampery. O, ciemno świecące gówno. A tutaj taka Elgoleda. Niby nie świeci jakoś jasno, ale jest dobra. I to będzie na tyle.